Cały różaniec składa się z trzech części, każda po 5 tajemnic. Są to części radosne, bolesne oraz chwalebne. Jan Paweł II dołączył do nich tajemnice światła, które chronologicznie następują po radosnych. Zwykle odmawiamy część różańca, 5 tajemnic, albo jedną dziesiątkę, jedną tajemnicę. Modlitwę różańcową rozpoczynamy od modlitw początkowych. Wierzę w Boga Ojca, Ojcze nasz, 3 razy zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu, na pierwszych paciorkach. Następnie zaczynamy rozważać kolejne tajemnice. Po każdej z nich modlimy się Ojcze nasz, a potem 10 razy zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu. Na koniec różańca modlitwa pod Twoją obronę. Historia różańca sięga XIII wieku, a obecna forma utrwaliła się w XVI wieku. Szczególną formą różańca jest nowenna pompejańska. Maryja, objawiając się w 1884 roku ciężko chorej Fortunatinie, obiecała:
Ktokolwiek pragnie otrzymać łaski, niech odprawi na moją cześć 3 nowenny, odmawiając 15 tajemnic różańca. A potem niech odmówi znowu 3 nowenny dziękczynne.
Od tamtego czasu wierni świadczą o prawdziwości tej obietnicy poprzez otrzymane łaski w różnych potrzebach. Także liczne świadectwa mówią o nawróceniach, odzyskaniu zdrowia, znalezieniu pracy czy pojednaniu małżeństw. Nowenna pompejańska dzieli się na część błagalną i dziękczynną. Obie trwają po 27 dni, razem 54 dni. Codziennie odmów cały różaniec, 15 tajemnic, radosne, bolesne, chwalebne. Różaniec możesz rozłożyć na cały dzień. Na początku podaj intencję, jedną na całą nowennę. Wzbudź w sercu miłość do Maryi słowami: ten różaniec odmawiam na Twoją cześć, Królowo Różańca Świętego. Modlitwy początkowe różańca: wierzę w Boga, Ojcze nasz. 3 razy zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu. Odmów tylko raz w danym dniu. Różaniec zakończ modlitwą błagalną lub dziękczynną oraz trzykrotną prośbą. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami.
Pomnij, o miłosierna Panno Różańcowa z Pompejów, jako nigdy jeszcze nie słyszano, aby ktokolwiek z czcicieli Twoich, z różańcem Twoim, pomocy Twej wzywający, miał być przez Ciebie opuszczony. Ach, nie gardź prośbą moją, o Matko Słowa Przedwiecznego, ale przez święty Twój różaniec i przez upodobanie, jakie okazujesz dla Twej świątyni w Pompejach, wysłuchaj mnie dobrotliwie. Amen. Cóż Ci dać mogę, o Królowo pełna miłości? Całe moje życie poświęcam Tobie. Ile sił mi starczy, będę rozszerzać cześć Twoją. O dziewico Różańca Świętego z Pompejów, bo gdy Twej pomocy wezwałam, nawiedziła mnie łaska Boża. Wszędzie opowiadać będę o miłosierdziu, które mi wyświadczyłaś. O ile zdołam, będę rozszerzać nabożeństwo do Różańca Świętego. Wszystkim głosić będę, jak dobrotliwie obeszłaś się ze mną, aby i niegodni, tak jak ja, grzesznicy, z zaufaniem do Ciebie się udawali. O gdyby cały świat wiedział, jak jesteś dobrą, jaką masz litość nad cierpiącymi, wszystkie stworzenia uciekałyby się do Ciebie. Amen.